Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop dla Strzelca na maj. Już przygotowuję sobie tutaj dla Was kartę i będziemy czytać energię na maj dla Strzelca. Energia dla maj dla Strzelca. Energia na maj dla Strzelca. Już patrzymy, pod spodem macie wisielca, energia wejściowa. Bieda. Od tego się zaczyna miesiąc, no ale zobaczymy, co dalej. Macie biedę tutaj, czyli możecie mieć problemy finansowe, możecie mieć problemy emocjonalne, yy, możecie być w takiej energii niedostatku i skupiać się na tym, czego nie macie w brakach. Tak naprawdę, yy, zobaczcie, tutaj macie klucz do wyjścia z tego, ale wy możecie być w takiej mentalnej klatce i nie dostrzegać tego wyjścia. Energia przeszkadzająca, mag. Nie kreujecie życia takiego, jakiego chcecie. Dobra, pod spodem macie tego wisielca, zobaczcie. Wisielec mówi o zastoju. Wisielec mówi o tym, żebyście zobaczyli na daną sytuację, na relację lub na człowieka z innej perspektywy, bo macie tutaj zawężone pole widzenia. Wisielec mówi też o tym, byście więcej na przykład medytowali albo zaczęli medytować. To Wam pozwoli być może przetrwać jakiś okres albo pozwoli Wam ruszyć do przodu. Ale ta energia często mówi o zastoju, ale mi królik hałasuje. Dobra, patrzymy sobie. Energia wspierająca Strzelca. A z buław, czyli coś się powinno ruszyć do przodu. Tu mogą spłynąć jakieś pomysły fajne. Jeszcze będę wracała do tych kart oczywiście. Sprawiedliwość. Karta karmy to jest. Co nam się jeszcze tutaj w negatywie? Ojej. Ktoś Was może zranić, albo Wy kogoś będziecie ranić. Dobra, patrzymy. Energia tutaj wspierająca. Dziesiątka mieczy. Jakiś etap Waszego życia się kończy. Hmm. Dla niektórych to... Zaraz wam powiem, o co tutaj chodzi. Jeszcze energia kończąca. Dobra, cesarzowy. Dobra, patrzymy. Patrzymy, o co tutaj chodzi. Wciągnę sobie jeszcze kartę transformacji. E, przy, przy strzelcu są zmiany, bo tu widać w czytaniu, że są tutaj zmiany.
Eksplorację. Możecie gdzieś wyjechać. Dobra. No, patrzcie, są zmiany, to jest transformacja. Strzelec będzie przechodził transformację. E, według mnie ona może być dosyć trudna dla Was, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w czytaniu. Jeszcze to od Was zależy, jak Wy do tego podejdziecie i pamiętajcie jedno, to są czytania ogólne. Weźcie z tego, co Wam pasuje tak naprawdę. Co nie znaczy, że byście brali tylko te pozytywne rzeczy, bo to nie o to chodzi, ale to, co Wy czujecie, że jest Wasze, że Was dotyczy, to po prostu to yy, weźcie, yy, weźcie ze sobą, a to, co nie jest wasze, to po prostu pozostań, pozostawcie za sobą, bo tak jak powiedziałam, to są energie ogólne i może tutaj y, być przekaz na przykład dla jakiejś tam części ludzi, dla tego, kto to ma usłyszeć, a na przykład dzisiaj tutaj może się nic nie zgadzać, a może się wszystko zgadzać, albo tylko część, albo na przykład z waszego znaku ascendentu. O, dobra, bo chciałam wyciągać dalej kart, ale przecież nie skończyłam <laughs> tutaj. Zacznijmy od tej energetyki. To jest energia biedy, kochani. Tak jak Wam powiedziałam, tutaj możecie czuć mocno niedostatek, możecie się skupiać na tym, czego nie macie, możecie czekać na kontakt z czyjejś strony, czyli jeżeli jesteście w jakiejś trudnej relacji, która gdzieś tam ma zerwany kontakt, no to niestety musicie troszeczkę poczekać i Wy będziecie, żadne z Was nie będzie chciało się pierwsze odezwać. Tak może być, ale tak jak powiedziałam, to mogą być problemy finansowe, to może być mm, takie poczucie, że no gdzieś to wasze życie na przykład stoi w miejscu i nie, wie, nie wiecie, jak ruszyć. W, macie w negatywie maga. Mag często mówi o tym, że no, macie w sobie wszystkie narzędzia do wyprojektowania pozytywnych rzeczy, ale z tego nie korzystacie. Czyli nie kreujecie nic pozytywnego na dzień dzisiejszy. To może mówić mag, ale to nie jest tylko to nie jest tylko to, bo mag w negatywie, jako energia przeszkadzająca, mówi o kłótniach, o problemach w komunikacji, o tym, że możecie się niedojrzale zachowywać, albo ktoś w waszym otoczeniu będzie taki w stosunku do was. Jeżeli jesteście w relacji, to jedna ze stron może się właśnie tak w relacji miłosnej tak zachowywać jak dziecko niedojrzale. E, dobra, co tutaj dalej widzę? Mag to są manipulacje, więc one mogą być z waszej strony, ale mogą być z drugiej strony, czyli jakieś kłamstwa, bo to też są kłamstwa, jakieś kłamstwa, manipulacje mogą tutaj się pojawić. Na to uważać, jeżeli wasza intuicja wam podpowiada, że no coś takiego jest, to po prostu odejść od tego i również samemu tego nie robić, bo jesteście w karcie sprawiedliwości. A to jest karta karmy, ale nie tylko. Zaraz Wam powiem, co ja tutaj po prostu w Waszym czytaniu widzę. Rada dla strzelca: iść krystalicznie troszeczkę, czyli odejść całkowicie od jakichś manipulacji, oszustw, kręcenia, bo to się Wam zwróci wtedy.
Bo energia główna jest tutaj znacząca. Ona mówi o tym, to co siejesz, to zbierzesz. Czyli jeżeli siejecie energię niedostatku, no to ten niedostatek przyjdzie, moi drodzy, jeszcze więcej tego przyjdzie. Jeżeli cały czas skupiacie się na tym, że nie macie pieniędzy, no to te, to może przyjść, te braki cały czas. I tak samo jeżeli kręcicie, jeżeli manipulujecie, oszukujecie, to tutaj y, może przyjść zwrot tego dla Was. Ale jeżeli to Wy jesteście ofiarami manipulanta, to macie kartę sprawiedliwości, czyli, y, mm, czyli możecie czuć się mm, w taki sposób, że przyjdzie do Was sprawiedliwość, czyli takie za-, zadośćuczynienie za to, że ktoś Was na przykład tutaj krzywdzi. A ktoś może przyjść z takim skrzywdzeniem, ponieważ macie rycerza mieczy w negatywie. A to jest osoba, która przychodzi, no gdzieś tam Wam robi ten burdel w życiu i odchodzi. I, i to może być jakaś osoba z Waszej przyszłości, to może być jakiś wracacz, który będzie Was chciał skrzywdzić, ale to może być taka ogólna energia mówiąca o tym, że no ktoś Was gdzieś tam może ranić. Tu naprawdę mogą być problemy w komunikacji. Więc to może o to tutaj chodzi, że będą problemy w komunikacji i niekoniecznie tylko z drugiej strony, ale to są takie ogólne problemy z dwóch stron w relacji, że ta komunikacja i to może być takie obopólne zranienie, więc na to tutaj uważać. Jeżeli jesteście w konfliktach, to karta sprawiedliwości mówi o tym, że macie szansę na pojednanie się, macie szansę na harmonię, bo mm, pomimo tego, że ta pierwsza karta jest trudną kartą, to na samym końcu macie cesarzową, a cesarzowa już jest w tym czytaniu według mnie jest dobrą kartą. Zobaczymy jeszcze, e, zobaczymy jeszcze, co nam tutaj wyrocznie podpowiedzą, ale ja to, ja to odczuwam pozytywnie, że gdzieś tam macie szansę się z kimś e, pojednać. E, ta cesarzowa o czym tutaj nam mówi? Mówi o tym, że jeżeli jesteście kobietami, no to wejdziecie w taką energię. W energię już obfitości, bo ona jednak przyciąga pieniądze. Ona zajmuje się pracą, pieniędzmi. E, ona jest również ciepła, troskliwa, e, jest dobrą matką i może być ta ciąża tutaj, bo cesarzowa mówi o ciąży. No i jest też mag, więc mag też mówi o dziecku, ale on jest w negatywie, więc może być też tak, że ta ciąża będzie dla Was problematyczna albo dla Waszego partnera. Również mogą być, jeżeli jesteście w relacji, gdzie są dzieci, mogą być kłótnie, spory o, o dzieci, o wychowywanie dzieci. Coś takiego mi się tutaj też prze-, przejawia. Więc Wy, kobietki, możecie być takiej energii, że będziecie się też zajmować sobą, możecie się zajmować swoją urodą również, a mężczyźni, przy mężczyznach będzie taka kobieta, która zajmuje się, e, która jest po prostu ciepłą, troskliwą osobą, która zajmuje się finansami, Być może taka osoba Was też wesprze finansowo, nie wykluczam tego. Tak może też być. Osoba, która gdzieś tam umie, jest w tej innej energetyce finansowej niż Wy, może Was wesprzeć, ale tak jak powiedziałam, to wcale nie muszą być kłopoty finansowe. Dobra, następne karty, co ja tutaj dla Was widzę? Mamy Asa Buław. Fajna karta. As Buław jako energia wspierająca mówi o witalności, o, o wzrastającej energetyce, o tym, że mogą spłynąć na Was jakieś fajne pomysły. Może na Was tutaj spłynąć e, mm, mm, inspirujący pomysł. Może spłynąć na Was coś takiego, że ruszycie do przodu, bo to jest też dyna- dynamiczna karta, yy, mówiąca właśnie, wychodząca z tego, z tego zastoju tutaj, więc coś, jakaś energetyka na Was spłynie, że Wy z tego zastoju wyjdziecie, więc się nie martwić, że, że będzie aż tak źle, bo z samego czytania wychodzi, że to nie będzie aż taki trudny miesiąc dla strzelca tutaj. E, następnie mamy dziesiątkę mieczy w pozytywie, więc ona mówi o tym, że no coś się kończy. Tutaj też ja bym powiedziała, że coś y, może być związanego z zakończeniem jakiejś relacji stałej albo małżeństwa, ale to wam, y, to wam wyjdzie na dobre, bo to może mówić też o tym, że gdzieś tam będziecie się odcinać jakieś, od jakiejś osoby, która no, no na przykład was raniła, była manipulatorem, oszustem. Jeżeli jesteście w takiej relacji, gdzie są manipulacje, oszustwa, jakieś mogą być nawet zdrady, zranienia, to wy się od takiej osoby będziecie odcinać w maju. No ale jeżeli to nie o to chodzi, no to tutaj macie po prostu zakończenie jakiegoś etapu w swoim życiu i otwarcie się tutaj całkowicie na nowe. To może być też tak, że wcześniej mieliście jakiś trudny okres w swoim życiu i teraz on się będzie zakończył, bo macie karty transformacji. Więc jeżeli nawet wejdziecie w początek miesiąca w jakieś takie trudne energie, to to w ciągu miesiąca się zmieni, nie martwić się. Karta eksploracji to jest ta, ta podróż, o której mówiłam. To może być wyjazd gdzieś za pracą. Może być. To jest poszukiwanie nowych miejsc dla siebie, ale zobaczymy, co ta eksploracja tutaj mówi jeszcze. Tak, eksploruj nowe terytoria, czyli mm, to nowa ziemia, nowe terytoria. Bądź odważny, czyli jeżeli masz gdzieś wyjechać, jeżeli będziesz miał jakąś propozycję wyjazdową, to po prostu jedź. Jedź, to może być dotyczące, to może być zmiana w ogóle miejsca zamieszkania. Może być gdzieś praca za granicą, ale ta karta mówi o tym też, żebyś kreował swój własny los, swoje własne życie, o czym Wam mówiłam na początku w magu, że Wy macie narzędzia odpowiednie do tego, a tego nie robicie. Wolicie gdzieś tam rozmyślać o na przykład o tym, co Wam nie wychodzi, o tym, czego nie macie aktualnie w życiu, zamiast kreować to pozytywne. Więc to powinno się zmienić w W maju dla Strzelca. Tak, jest też tutaj eksploracja duszy i tego, właśnie to jest podróż też duchowa, czyli tutaj jest następna faza waszego życia, eksploracja tak jakby tego, co wasza dusza na dzień dzisiejszy potrzebuje. A żeby dowiedzieć, co wasza dusza teraz potrzebuje, najlepiej jest po prostu pomedytować troszeczkę nad tym tematem i wtedy się dowiecie, że wy musicie iść w tym czy w tym kierunku i to jest właśnie też tak jakby wasza nowa droga. To może być też podróż duchowa. Hmm. Podróż ogólnie może też do, dojść do jakiejś podróży. To, co Wam powiedziałam, nie musi być nawet jakaś większa podróż, ale patrząc na energetykę, to tutaj ja bym powiedziała, że niektórzy gdzieś wyjadą, a niektórzy będą eksplorować siebie, tam nowe terytorium albo kreować nowe, nowy los, nowe życie. Dobra, patrzymy sobie dalej z wyroczni, co nam się pokaże tutaj z wyroczni dla Strzelca na maj. Co nam się pokaże z wyroczni dla Strzelca na maj. Ok, widzicie? Radość życia. To jest odzyskana radość życia. To jest takie mm, szukanie też radości życia yy, w tych nawet trudnych, w tych trudnych nawet momentach, czyli wypuszczenie takiej swojej energetyki, wyjście z tej energii niedostatku. Dobra, patrzymy sobie dalej. No, to są te zmiany. Zmiany. To jest karta transformacji, czyli faktycznie dla Strzelca tutaj idą zmiany. I kreowanie. Czyli jednak, czyli jednak zaczniecie w końcu kreować coś pozytywnego, o czym ten mag w negatywie by Wam tutaj mówił, ale tak jak powiedziałam, ten mag to też może chodzić te manipulacje, kłótnie i inne rzeczy, o których wcześniej mówiłam. Zobaczcie pod spodem, no właśnie, pod spodem macie kartę tutaj Surrender, to mówi, yy, ta karta mówi, odpuść sobie coś. Jeżeli gdzieś jesteś w jakimś takim punkcie, w którym no nie wiesz jak wyjść, w jakimś trudnym momencie, to trzeba sobie to odpuścić i po prostu robić swoje, a rozwiązania same przyjdą tutaj. I jest wypuszczanie czegoś ze swojej energetyki. To może być osoba, jakaś sytuacja, zmiana czegoś, na przykład yy, dla niektórych to może być też utrata pracy, która Wam wyjdzie na korzyść. Takie coś też widzę tutaj. To Wam wyjdzie na, na coś dobrego. Ale tu jest rada dla Was, że Wy Że wy wypuścicie coś ze swojej energetyki. To, mo- to może być wypuszczenie tej energii, czyli tej energii niedostatku i skupienia się na, na brakach, na tym, czego, czego nie macie. Jeszcze jedną kartę stąd wezmę. I bądź wdzięczny. Bądź wdzięczny Strzelcu za wszystko, co los ci daje. Miej wdzięczne, wdzięczne serce, a wtedy y, los przyniesie ci tego więcej. Również wypuść ze swojej energii toksycznych ludzi. Tacy ludzie mogą być wokół ciebie. Ojej, jakaś karta mi się tu zmieszała. Jedną kartę z tej talii wezmę, a może dwie. A potem przejdziemy do rady przesłania. Już się tylko napiję. Muszę oderwać tą metkę z dołu z tej szklanki, bo to nie fajnie wygląda. No ale dobra. Patrzymy sobie, co tutaj dla strzelca w maju się pojawi. No, bo zobaczcie, są jakiś sztorm. To możliwe, że są te kłótnie spore jakieś. Co pod spodem macie? Druga czakra. Hmm, prawdopodobnie macie problem z drugą czakrą. Yy, jakaś dysharmonia może tam występować. Zablokowanie. Yy, to jest ta energia seksualna tutaj. Yy, ona odpowiada też za, za spełnienie takie wewnętrzne, za realizowanie siebie. Co tutaj dalej mamy? Ok, dobra. Świątynia. I tą świątynię Wam doczytam, ale zobaczcie, tutaj jest, zobaczcie, jest jakiś manipulator. W miłości uważajcie na sprawy miłosne, ale to jest tylko dla niektórych przekaz, to od razu mówię. Ale jest, zobaczcie, jakiś oszust, manipulator jest przy Was i to jest przy karcie miłości. Czyli w miłości dla, dla osób, które gdzieś tam, y, pamiętajcie, jeżeli jesteście w dobrej relacji i mm, nic takiego się nie dzieje, to nie podciągajcie tego na siłę, że wasz partner tutaj y, faktycznie taki jest. Ktoś was może na pieniądze również też chcieć oszukać. Na to uważajcie. E, co tutaj nam się pojawia? To jest ta energia troszeczkę wisielca. To jest taki odpoczynek i e, energia odnawiająca, energia medytacji tutaj. Dobra, miałam tą Temple Path zobaczyć. To jest świątynia. To właśnie dostaniecie tak jakby spirytualne mm, wsparcie. Właśnie tutaj macie duchową ewolucję.
Już wam powiem. Duchowa ewolucja, spirytualna droga. Hmm. Już wam powiem. Tak, ta ścieżka, którą właśnie idziecie, czyli tą ścieżką, którą przechodzicie, ten sztorm, co się pojawi, to jest droga waszej duszy, to jest, to jest wasz proces, czyli tak ma być, bo wy macie przejść tą transformację. Ale tutaj jest mocny rozwój duchowy wpisany w te karty. Tak, tutaj może, no tutaj jeszcze e, mm, spirytualny świat. Tu chodzi o to, że macie strażników przy sobie, aniołów i każdy ma tego duchowego przewodnika, to jesteście tutaj naprowadzeni na odpowiednią ścieżkę i wspierani. Dobra, wezmę sobie teraz radę przesłanie dla Strzelca i będę kończyła. Radę przesłanie dla Strzelca na maj. Rada przesłanie dla Strzelca na maj. Rada przesłanie dla Strzelca na maj. Już patrzymy. Balancing Act. Karta numer jedenaście. I od razu skojarzyłam z tą kartą, że to może być ten balans. I popatrzcie, nawet te same, to są jedenastki, bo sprawiedliwość to jest jedenastka i tutaj też jest jedenastka. To jest balans, bo yy, karta sprawiedliwości często też mówi o balansie, o tym mówi, że to jest połączenie ciała, umysłu i duszy, ale też taka harmonia wewnętrzna, harmonia w życiu. Dobra, wyciągnę sobie książeczkę i sobie doczytam tą kartę. O co tutaj chodzi? Jak będziecie medytować, no to wpadniecie w tą harmonię taką wewnętrzną, więc yy, ta burza pojawi się po coś u was. Tak, jesteś, jesteś spokojny w środku. Mhm. Nieważne, nieważne, co się dzieje wokół ciebie, czyli wy macie panować nad sobą, wy macie panować nad wewnętrznym spokojem, bo to, co jest na zewnątrz, to ma do was nie docierać. No, już wam mówię. Tak, wo- wobec was mogą być wystrzeliwane jakieś kule, jakieś ataki możecie dostawać, słowne tutaj bardziej, takie coś mi się wydaje, że y, no ten sztormik tutaj u was się zadzieje.
Tak, tutaj musi, jest też rozpoznanie, który aspekt waszego życia, który filar waszego życia wymaga balansu, wymaga zrównoważenia, harmonii. Wybierz harmonię e, zamiast, e, zamiast e, discord. Nawet nie wiem, co to słowo znaczy. Tak, wybierz harmonię, no to zamiast tutaj tej dysharmonii. E, I wielki sukces będzie twój. Czyli wejdziecie w całkowicie inną energię, o czym tutaj mówią te karty transformacji. Znajdziesz wtedy wewnętrzną stabilność, poczujesz tako, takie bezpieczeństwo w sobie. Mhm. I pójdziesz do przodu. Czy tutaj trzeba opanować troszeczkę emocje, trzeba opanować to, co się dzieje na zewnątrz i strzelce wtedy naprawdę pójdą w dobrą stronę. I tego Wam życzę. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.